Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk i ze mną jest już Paszczak1337 w mojej drużynie oczywiście. I sobie
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Kylo Ren i Boba Fett i ciśniemy ich, ciśniemy ich. O kurde, ale jednak to jest Obi-Wan i Anakin! Uważaj!
Ta sama mapa co przed chwilą, tylko tym razem u twojego boku. Mam nadzieję, że nam się coś uda.
Kurczę.
Nie, podleciał do góry, jak ja... A, chociaż troszkę go biłem.
Nie! Dlaczego użyłeś tego? <laughs>
Nie wiem, nie umiem. Oślepię ich teraz. Ej, przyciągnął mnie! Bije mnie, bije mnie. O, wylatuje. Odepchnął mnie, mam 40 HP.
Szybko, uciekaj!
Uciekam. Uciekłem. A, wylecę tu na statek. Nie, nie można. Ty, mogę się glitchować na nim, mogę tak stać. No ściągnął mnie znowu ten nanak. Glitchowałem się cały. Jak tam się bijesz, pomóc ci coś?
No, na razie.
Ej, tu jest przy mnie Anakin. Waliłem w niego rakiet trochę, chyba się oślepię go jeszcze.
O! Wal go, wal go! No. <laughs>
Mam 79 HP. Się glitchuje cały. O, zabił mnie. Kurczaczki. No, ja to nie jest zbyt dobry w tę grę.
Moc jest potężna.
O nie!
No dawaj, dawaj, nie, nie, nie da się, nie da się. On ma połowę HP, ty 57, ale to ty jesteś lepszy od niego. Wiem, że dasz radę to zrobić.
Myślisz, że jesteś w stanie się oprzeć?
O, o. O nie. O nie. <laughs> Nie!
Kul się i padnij.
<laughs>
Jesteś.
Mhm. Kurde. Ale zdopiłem. Ale gdzie ty jest? Ej, halo.
Jestem, co?
Jesteś, to dlaczego nie odzywasz się? <laughs>
A, po prostu byłem skupiony na twojej walce.
Szkoda strzępić.
Analizowałem i mogę stwierdzić, że naprawdę szkoda gadać. Powinieneś to wygrać. Jesteś słaby jak but.
Dobra, biorę Wudera.
Ja będę Kylo.
Jeszcze wygramy to, jeszcze to wygramy, zobaczysz.
Mam nadzieję.
Ja biorę następnym razem Boba Fetta i ci pokażę, jak się Boba Fettem... O, wiesz co?
No.
Radzę ci trzymać blok w tym wypadku. Bo Leia, wiesz, jak Leia ciśnie?
Alright. Wejdę. To.
Twój trud spełznie na niczym.
Wywaliłem? Przyciągnę go tutaj. No i blokujecie. A ciśnie, ciśnie mi daje na daleko.
Dawaj go!
Granat mi dała pod nogi, ale dawaj go, lej go. Loła mam trochę.
Dobra.
Dobrze, i Leja, Leja, tu jakiś strzał. Ją zamrozi zaraz.
Dostała, dostała. O nie!
Ale zamroziłem ją.
<laughs>
Przecież ją zamroziłem.
Właśnie mówiłem, że ona ma te E11. <laughs>
A ty masz 1000 HP.
Także easy.
Jesteś za dobry.
Widzisz? Wuder Kylo. Oczywiście, że Kylo słabszy.
No, oczywiście, że Franek lepszy.
Nie, nie, nie. Nie Phasmę. Nie Phasmę, ale kogo? Kogo, kogo, kogo?
Nie wiem, biorę Maula. I tak nic nie zrobię.
To ja Palputena.
Lepszy jestem
Ale pewnie, o nie.
w galaktycznych szturmach.
Kurczę, pewnie będzie przypał. O nie, nie, dobra. Dobra, nie. Jakby była Leia na Palputena, no to miałbym przesrane trochę.
Trochę.
<laughs> Nie, trochę bardzo, bo E11 jest to przekokszona gówno.
No, ciągną nas. Lej go, lej go, lej go.
Patrz, masz go.
Nie mam go. Ale low mają obydwoje. Masz to, robisz to.
O nie!
Dawaj, pobijaj to.
<laughs>
Franek zawsze wykieruje.
Boba Fett?
Wezmę
Może ten, jak Mando, Mandalorianin.
Idą wersję.
Nie no.
Będę kulkami nawalał. General Grievous.
Grievous. Grievous.
Znaczy znowu taki sam secik, a słabo im poszło.
No. <laughs> Taki secik.
Na farcie mnie zabili.
A ja się tak, cyk, i jeba cię.
Tam se biegną, a ja tu już kuleczki posyłam.
Uważaj.
Dostał kuleczką. Ale nie rzucaj go pod nogi może, ej. Dobra, paralizuj ich.
Dawaj.
Blokowali.
Dawaj, kuleczki.
Mind trika, mind trika. Kuleczkę? Masz kuleczkę.
O nie! Ej, w ogóle mnie nie blokowało to.
Tak. Luke do mnie doskoczył, dostaje mocno. Ha! Dostał Luke. Dobrze, tak jest, wygraliśmy. Zrobiłem Luka. Dobry. Podskakiwał do mnie, a mu po headzie walę.
No.
Obchodzi.
Ale kurczę, ten początkową rundę skrzaniłem, ale oni squitowali, także super. <laughs> Wiesz, nie ma już ich.
Nie ma już ich, uciekli.
Uciekli w podskokach.
Przegrywni. <laughs>
<laughs> Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo! <laughs> 3, 2, 0!